E, siemanko, siemanko, siemanko. Um, kolejny odcinek. Um, witamy. Chyba wiecie już, kto wita.
Marcinek i Anitę.
No właśnie. Um, um, o właśnie, widać na tym, na serwerze obecny jest administrator. No nie łaź tak obok mnie. Um, Bobromax um, dziewięć dziewięć siedem.
Poszłam.
No to dobrze. E, Bobromax dziewięć dziewięć siedem.
Bo, bo, bo. <laughs> Tak, i, i oto tutaj zrobiliśmy, no tak trochę, zrobiliśmy razem trochę Marcin.
<laughs> Oto tutaj generator.
No właśnie, na pewno.
Zrobiła Anita. Ta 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 ta.
No nie, bo Marcin. Znaczy no, zro... ja zrobiłam ścianę.
No. Dobra, czekaj. Tutaj będzie miejsce na naszą um, farmę, um, że tak powiem, y, krów. Ponieważ mam spawner, dostałem od gracza. Nie wiem, czy jest teraz...
Nie mlaskaj, tak to wygląda jak chciało.
Patty Rose, tak, okej. Okay. Od gracza Patty Rose.
Czekaj.
Y, wszelkie podziękowania składamy mu. Um.
Właśnie.
<coughs>
E, tak.
No tak, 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 tak. Ups, no niestety. Um, mini failek.
Nie fail, co zaś. Nie muszę znowu od początku nagrywać.
Um, nie, no znowu ty o tym, nic nie mówię. Um, nie, zabrakło nam dirta.
No bo... Hej.
Jak, jak, jak będzie fail, to ja ci powiem, taki epicki fail.
A, to...
A to nie jest epicki fail.
Wiesz co? Ja mam, ja mam dziesięć kasy. Ja mam dziesięć kasy.
Ja mam trzydzieści.
Więc sobie muszę... Niestety muszę sobie radzić sam. Aha, i tak, mam do ciebie teraz prośbę. Ty ścinasz dziesięć drzewa. Bo ja tego tam nie chcę, nie zamierzam ścinać, bo tego jest za dużo.
Mm, niestety, ale ja dzisiaj nie ścinam, tylko robię farmę. Więc rozczaruję cię. Tylko nie płacz.
Masz ściąć to drzewo i to jeszcze w dzisiejszym dniu.
<laughs> Co się dzieje? Co to jest? <laughs> A właśnie, miałem wam pokazać, jak craftować diaksa. No więc tak, idziemy po pierwsze, idziemy na spawn.
Od spawna. Czy, ej, czekaj na mnie, czekaj.
Nie, ty tutaj pracuj.
I kup mi coś do jedzenia, bo głodna jestem. Jak to pamiętasz? Tam idziemy.
Co ja...
Tak.
Co, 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 co ja jestem, że mam ci kupywać jedzenie? Wiem, <laughs> więc tak.
Tata. Ej, a to może skraftować ten?
Córka, cór, cór, no córka, córka iść do domu. Um, um, więc tak, oto jest crafting diageza.
Diamenta.
No dokładnie, diament.
Właśnie, właśnie więc nie wiem, czy to tylko tutaj działa na tym serwerze, czy oni odkryli, zrobili nowe odkrycie w ogóle w Minecrafcie.
Nie, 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 ponieważ... Nie, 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 nie ma takiego czegoś, ponieważ w niektórych serwerach jest tak, że jest własne craftingi są, mniej więcej na tym.
Aha.
I no, jak widać, to jest takie coś.
No właśnie, trzeba kupić te zielone coś. Lazuryt, czy jak się... Nie lazuryt, co ja to gadam.
Szmaragd.
Lazuryt. Dobra, szmaragd, no w sumie powinienem jeść.
Spawn, spawnery kosztują trzydzieści tysięcy i można zmieniać komendą. Spawner i spawner i mob.
Kupisz mi, kupisz mi coś do jedzenia.
Mo, mob.
Kupisz mi coś do jedzenia.
Coś ci kupić? Coś ci tam kupi. Nie, już ben, nie będę Żydem. Kub, kub, kubi, kubiecił. Ku, kubie.
To dlaczego mi nie kupiłeś nic? Nie zapomnij o dircie. Nie mam dirtu.
Boże, jakie to jest drogie.
Gdzie ty jesteś?
Łażę. Boże, jakie to jest drogie, mogliby obniżyć te ceny. sto, sto osiemdziesiąt złotych za takie coś? Nie no.
No, za chwilę tak będzie w Polsce, nie bój się.
O Boże, co to za ceny? <laughs>
Tysiąc złotych arbuz, lol! Ej, czekaj, tysiąc złotych taki arbuzik, a taki arbuzik kosztuje, mówię wam już, dwieście pięćdziesiąt, a z takiego arbuzu wypada więcej arbuzów niż z takiego.
Nie no.
Czajcie, są ceny...
Dokładnie cztery.
Tak, dokładnie cztery wypadają, a tutaj tysiąc właśnie euro.
Więc jak widać, ym, opłaca się kupować to. No chyba, że ktoś chce na ozdobę.
Mogliby zrobić bardziej.
No. Ale nie, bo zobacz, patrz, tu jest y, za jedno tyle, znaczy za pięć tych, a w, a w, a w, a w pięciu się mieścić dwadzieścia, to wiesz.
Jak mi to What? What? Ej, patrz, sprzedajesz za piątkę, a kupujesz za ile? Czekaj. Sprzedajesz za piątkę drzewo, a kupujesz za, już ci mówię?
Osiem drzewa.
pięćdziesiąt. Lol. A kupujesz za pięćdziesiąt. Ej, za pięćdziesiąt kupujesz pięć.
To jest jakieś dziwne.
Pięć drzewa kupujesz za pięćdziesiąt. Lol.
Oj dobra, nieważne co to jest za, nie wiem, mogliby obniżyć te ceny, a głównie jedzenia, dobra.
Dobra, dobra, nie narzekaj już, daj mi jeść.
Dobra, nie mam. Mam za mało kasy. Przepraszam cię. trzydzieści złotych. To mój rekord.
Ja mam dychę. Mhm.
Napisałem, kto da biednym dirta. Bum, bum. Bardzo ci dziękuję, soczku.
Weź mu to napisz, bo on i tak i tak na stówę tego nie ogląda.
Mm. Patty, to proszę cię, teleportuj się do mnie. Ej, no gdzie ty jesteś?
Ej, on mnie tepnął, on mnie tepnął do siebie, on mnie tepnął.
Ej, no to idź na wyspę szybko, bo cię zabiję albo coś.
Nie, on mnie nie zabije chyba, to jest wpis do mobków i on się zabije.
No. No tak.
Aha.
Ale nie, weź, nie, rusz, ruszaj się, jak on cię tepa, bo on może cię, bo, bo mogą cię tepać.
Nie. Ale ja nie widziałam! Nie widziałam, że on mnie tepa.
A no to patrz na czat.
W ogóle. Tepnął mnie na swoją wyspę. Nie wiem kto, bo się nie patrzałam. Yy, chyba ten pan, Patita.
Rusz się.
Czekaj, odsuń się. Chcę jeść. Mamy na jedną zupkę, no ale nie możemy na dwie marnować.
My jesteśmy biedni. Ludzie, proszę was, jeżeli obejrzycie ten film, proszę was, dajcie poszkodowanym.
Ja umyślam. Dobra, zamknij się, zamknij się. Dajcie biednemu łapkę.
Sfejlowałaś, sfejlowałaś.
Dajcie, da, dajcie biednemu suba i łapkę w górę.
A nie, nie sfejlowałaś, przepraszam. No, to nas, to nas, to nas.
Mówię wam, mam nadzieję, że te odcinki będą jakieś lepsze, bo ja, ja osobiście teraz ocenię krytycznie strasznie odcinek, jeśli on będzie nie, niefajny i tak.
Tym się najemy.
Bo ja jak coś... Kurde, uderzyłam się. Aha, ty też dedłaś. Co to bije się? Lol. Mogę wiedzieć, co ty robisz? Co ty robisz? Aha. Żyjesz?
No, żyje, żyje, niech mi da jeść ten dziadu. No niestety mam zero, zero wszystkiego, więc yy, zaraz yy, dednę. No dopiero gdzieś dziewiąta minuta, to jeszcze mamy jedenaście minut. Nie, niech się do ciebie tepnie.
Nie. Na spawn, bo ja nie chcę, żeby był na naszej wyspie.
A, cześć, cześć soczku, cześć soczku. Cześć soczku. Pozdrowienia dla ciebie i dziękujemy bardzo. Masz, masz soczek, masz, masz diaksa. Masz.
Ale on ma spokojnie ten papieros, ma ładny ten. Boże, ile on mi daje żarcia. Czekaj, co on mi daje? No on mi tego daje. Dał mi stak kobla. Uuu, mamy, będziemy jeść, będziemy uczta, będziemy uczta, będziemy uczta.
No, będzie uczta, dziękuję.
A! Kurde, mysz, scroll od myszki mi się psuje.
Dobra, mm, widzowie, a w następnym odcinku ym, pójdziemy na parkura i będziemy razem ym, y, przechodzili parkura.
Mam dziewięć złota, mam dziewięć złota, mam dziewięć złota.
Oj, tam mało. No, soczku, proszę cię, daj.
Dziewięć, dziewięć, tych, dziewięć, yy,
<laughs> Zapłacisz.
ale ten, dziewięć bloków. Nie płać mu, najwyżej mu oddaj kob. A nie, bo on bije teraz. A nie. Nic nie mówiłam.
Dziękujemy wam bardzo za tę ofiarę.
Ładnego ma skina, co nie?
No, może być. Taki, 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 taki fajny. Taki jak ja miałem, tylko że...
Ty miałeś brąz, taki ten na, na brąz.
Yy, no właśnie, taki czarny.
Dobra, więc chowam wszystko tutaj do skrzyni, te nasze itemki.
A i właśnie, widzowie, ser- y, ci... Co ja gadam? Ci, którzy grają na serwerze...
Może widzowie, ziomeczki.
Yy, no właśnie, ziomeczki nasze.
Nie mów widzowie, tylko ziomeczki, bo to dziwnie tak brzmi.
No właśnie. Uczta, uczta, proszę mi tutaj postawić y, jedzonko.
Osoby, które nas oglądają, okrojone nas prosimy się zasnąć.
Patrz, co ja mam. Patrz, co ja mam.
No spawner.
No mam. Tylko ja mam zero głodka. O nie.
To idź kurde sobie ten. Weź mięso.
O, dostałem od niego dwa tysiące. No to mówiłem, żebyś mi dała, a ty kurde.
No to co ja kurczę?
Tak, ty, tak ty, ty jesteś. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co chciałaś powiedzieć, ale tak jesteś.
Jestem służącą przyszłości.
Jest, aha, czyli jestem twoja służąca, ja mam za tobą łazić w krok, w krok i ci wszystko podawać, nie?
Tak, tak.
Chyba ci, chyba ci się coś udziela na mózg, centralnie.
No dobra, nieważne. Ona jest taka trochę pokręcona, ale nie zwracajcie na to uwagi. Um,
Sam jesteś pokręcony.
nie no właśnie, ty.
To wy nie chcecie wiedzieć, jak on ma, jak on ma odpał. To wtedy jest się pokręcony.
<laughs> Kto tu jest okręcony?
Scroll od myszki mi się psuje.
I dobrze.
Czy jak się to tam nazywa.
<laughs> O Boże, jakie drogie. Mam ledwo tysiąc pięćset złotych.
Ojej.
I dziękuję ci, Patty.
Ej, ja mam dziesięć lat.
Bardzo y, uratowałeś mnie tym y, datkiem. Y, odwdzięczę ci, ci się jeszcze.
Dobrze.
Jeżeli będziesz oglądał ten odcinek.
To stówę nie będzie.
Oj tam, zachęcimy go.
Ech, tam to co? Każdemu koledze z klasy pewnie podasz linka.
Eee, tam.
Ja to... Ja podam linka Magdzie.
Nie, u nas koledzy to nie mają Skype'a. To, to nie.
Dup! Jak spadam. Właśnie miałem Skype'a. Z moim Skype'a, ale ja nikogo z naszej klasy nie zapraszam na Skype'a, nie zamierzam ich mieć na Skype'ie. Mam nadzieję, że nikt właśnie nie słyszy tego z mojej klasy.
Załóż sobie, załóż sobie, załóż, znaczy ten, dodaj jakiegoś chłopaka.
No właśnie, ja mam tylko chyba mojego kuzyna z mojej klasy i właśnie chyba tylko koleżankę Natalkę.
To, to zaproś jakiegoś chłopaka.
Gdzie? Tu do rozmowy?
No, znaczy nie, na Skype'ie zaproś go. Jutro się zapytaj, czy ktoś ma.
Kurczę. Uuu, jakbym spadła ładnie.
Uuu, jak ładnie, jak ładnie się stawia spawner.
Tak byś dał może tam światło. Do świnki.
No dam. Mi daj to, mi daj to, mi daj to, mi daj to. Ja jestem od tego. Ej, no zabrałeś węgiel, co ja zrobiłem?
Nie zabrałam węgla żadnego, weź się ode mnie odwal.
Nie?
Tu masz czterdzieści jeden węgla.
A to masz patyki?
Patrz, masz, rzucam ci. czterdzieści jeden węgla.
Nie chcę, widzę.
No to...
Ale mi się przyda. <laughs>
Wzięłam, rzuciłam do skrzyni. Ale duże to drzewo, co nie? Ja ci go chcę obciąć.
No. Pomogę ci. Jakie duże. A. A no wiesz. Wiecie może czemu mi się nie chce respić? Ludzie. Hello?
Musi być trawa, chyba musi być zielona trawa, co nie? Chyba.
Jest świnka jakaś, albo co, co tam, co to jest, spawner krów czy świn, czy...
Krów. Będzie, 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 będzie skórzane.
Będzie i mięso, i będzie skóra, no właśnie, miałam tak powiedzieć.
Widzisz, ja, wszyst-, ja o wszystkim myślę, a ty o niczym nie pomyślisz. Widzisz, jakie ty jesteś. <laughs>
No ja właśnie myślę. Najbardziej o jednym. Bez skojarzeń tu proszę.
No. No, ona właśnie o tym myśli.
Nie, nie o tym. Nawet nie wiesz, o, o czym ja, o, czy, o co mi teraz chodzi.
Do-, dokładnie wiem. Nie wyprzesz się.
To dokładnie wiesz. Nie wiesz.
Wiem.
Właśnie nie wiesz. Nie zdajesz sobie nawet sprawy, o czym ja mogę myśleć.
O, ja to już wiem, ja to już wiem, o czym ty myślisz.
Nie, to ty nie wiesz.
Tak, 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 tak.
Właśnie, ty nie wiesz. Ty nie wiesz, bo ja już wiem, że coś tam, wiesz, komuś o co chodzi, ale nie o
Dobra, cicho, już szesnasta minuta. <laughs>
szesnasta minuta to już trochę przymuli, nie miało być po piętnaście minut.
piętnaście minut, oj dobra, dwadzieścia minut to nic się nie stanie.
Chyba, że ktoś dostanie nerwicy psychicznej i...
Od, od ciebie.
To nie było śmieszne.
Nie, to nie miało być śmieszne.
No, a czemu się zaśmiałeś? Mamy krówkę, mamy krówkę, nie zabijaj jej.
Moja.
Mamy dwie, mamy dwie krówki. Zostaw mi jedną.
Nie, chyba nie zostawię za chwilę.
Nazwę ją Krzysiu.
Krzysiu, aha. Siema Krzysiu, trzeba, trzeba zabić Krzysia.
Krzysiu to takie bardzo ładne imię.
Krzysiu.
Krzysiu.
Hmm. Kasia też, tak, takie ładne imię. Nie wiem, nie wiem skąd to wiem.
Asia.
A, dlatego, że mam siostrę cioteczną, to się nazywa Kasia.
A. Powiedz Joaś i, i yy,
Jolancia. Cycu, cyciu, cycu Jolancia.
po, po, powiedz Joanna.
Joanna.
Joanita.
Joanita.
Cześć, że ja Anna, a ja Anita.
Oj tam, dobra. Ej, powiedzcie sobie tak szybko. Ząb zupa zębowa. Dąb zupa dębowa.
To super.
Ząb zupa zębowa, dąb zupa dębowa.
Może dzwonią do mnie, ej.
<laughs> Nie. Mówcie sobie tak szybko. Dobra, zabiję te krówki. Dobra, co będę tak przymulał? Um, czekaj, co, co będziemy robili w następnym odcinku, Anito?
Yy, spami mi tu kolega, wiesz, który.
No wiem, Buczyn.
Nie Puczy. Puczyna wypieprzyłam już dawno z znajomych. Mam nadzieję, że mu tego linku nie dasz, bo ja go nie chcę mieć ze znajomych.
Czekaj, to dam ci go.
Nie mogę teraz, Jezu. Ja nie zrozumieć, że nie mogę odebrać kole...
Ale mi tego nie mów.
Nie.
<laughs> Dobra, czekaj, to osiemnasta minuta już dopiero.
Spamy mi tu, o fuck, spamy!
Dobra. Cicho, jak ktoś obejrzy odcinek um, pierwszy, albo drugi, albo trzeci, um, to prosiłbym bardzo o jakiś y, datek i um, od administratora.
Dobra, czekaj, ty nie umiesz tego, ty, ej, ty, ej, ty tego nie umiesz.
Um,
<clears throat> To się mówi tak. E, tak, e, ale ty na pożegnanie nie mówisz?
nie, już prawie, już minuta została.
Dobra, to dajesz już pożegnanie, bo...
No dobra.
Dobra, chodź tu koło mnie. Chodź tu koło, chodź tu koło mnie.
No idę, idę, już, już, już zrobię ci tą przyjemność.
Żegnamy się z wami tu. Żegnamy się tutaj, Anita. Wlazłam w ciebie. Żegnamy się, żegna się <laughs> Anita i żegna się Marcinek.
Że...
Zapraszamy do subskrybowania, komentowania.
I zabijanie Anity.
No, mogę, mogę się zczaić, że pierwszy raz widzicie nasz... Mogę się założyć... Ład.
O, o co się chcesz założyć?
E, Co, mogę się założyć, że pierwszy raz widzicie nasz kanał, więc zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę, jeśli się podobało, jeśli się nie podobało, to napiszcie w komentarzu, co się nie podobało w odcinku.
<laughs>
Spróbujemy to w następnym odcinku poprawić.
Ty, ty się nie podobałaś. <laughs>
Zamknij mordę, bo ci śmierdzi.
Dobra.
Dobra, to pa!
Nie, dobra. To pa wszystkim.